Biblia naucza nas, że Boże Słowo jest siedmiokroć oczyszczone. Ono jest doskonałą prawdą. Ono jest święte i jest żywe. Słowo wychodzi z samego serca Ojca. Słowo, które objawia nam Duch Święty. Słowo, przez które mówi do nas Duch Święty. Nie mówię o literze, ale mówię o duchu, o tej czystej wodzie, o tym, co wychodziło z ust Bożych, co Pan mówił do proroków. Mówię o tym. I to jest przywilej, to jest wielka Boża łaska, że możemy słuchać Bożego Słowa. Bo kiedy nastawiamy uszy do słuchania, kiedy nastawiamy nasze serca i mówimy, prosimy Ducha Świętego, aby do nas mówił, to On mówi. To On mówi to, co jest najistotniejsze, to, co najważniejsze, to, co potrzebujemy słyszeć i potrzebujemy wiedzieć. Kiedy Duch Święty do nas mówi, w tym jest potężna moc. W tym jest potężne Boże życie. I Słowo Boże mówi, że to sprawiedliwy będzie żył z wiary. Z wiary w każde słowo, w każdą obietnicę, którą dał Pan każdemu z nas. Ale żeby żyć z wiary, potrzebujesz być sprawiedliwy, chodzić w sprawiedliwości Bożej, w świętości. Potrzebujesz być Mu poddany i kochać Go całym swoim sercem. I dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Każdy dzień to jest z Jego łaski. To, że obudziliśmy się, to jest Jego łaska. To, że możemy oglądać, jak świeci słońce, słyszeć, jak śpiewają ptaki, widzieć to, co jest dookoła, to jest wielka Jego łaska. I za to wszystko potrzebujemy dziękować Mu każdego dnia, uwielbiać Go i wywyższać. I wierzę, że to będziemy robić dzisiaj w duchu i w prawdzie, tak jak mówi Słowo Boże, że prawdziwi czciciele nie będą chodzić gdzieś w wyznaczone tylko miejsca, gdzieś na górę albo gdzieś tylko do kościoła, gdzieś do jakiegoś budynku, bo tylko tam się uwielbia. Słowo Boże mówi, że prawdziwi czciciele będą uwielbiać Pana w duchu i w prawdzie. Na każdym miejscu, gdzie jesteś, jeżeli uwielbiasz w duchu i w prawdzie, to jest to, co Bogu się podoba.
Boże, Tyś Bogiem moim, Ciebie gorliwie szukam. Ciebie pragnie dusza moja. Tęskni do Ciebie ciało moje, to jest modlitwa Dawida. Tęskni do Ciebie ciało moje, jak ziemia zeschła, spragniona i bezwodna. Tak wyglądałem Cię w świątyni, by ujrzeć moc Twoją i chwałę Twoją. To, co było w sercu Dawida, on to wypowiadał. Jak bardzo pragnął Pana, jak bardzo chciał Go poznać, jak chciał doświadczyć Jego obecności. I myślę, że najwłaściwszą rzeczą jest, kiedy gorliwie szukamy Pana, kiedy nasza dusza pragnie Boga żywego, kiedy pragniemy Jego obecności, kiedy pragniemy oddychać niebem, Jego chwałą, Jego świętością, Jego obecnością. To jest to, co po prostu to jest to, co Pan kocha. To jest coś cudownego dla Pana, kiedy Boży lud jest wpatrzony w Niego. Kiedy Boży lud jest wpatrzony w Niego. Kiedy serce Twoje krzyczy w Tobie, że chcesz poznać Boga żywego, że pragniesz Jego obecności. Powiem wam, że <clears throat> kiedy w nas nie ma pragnienia Boga, nie ma głodu i tęsknoty za Bogiem, za Jego obecnością, za Jego słowem, za doświadczeniem Jego miłości, to znaczy się, że jesteśmy chorzy. To jest dokładnie tak, jakbyś każdego dnia, jeden, pierwszy dzień, drugi dzień, trzeci dzień, czwarty dzień, nie masz łaknienia, nie czujesz głodu, nie chce ci się jeść. Idziesz do pracy, nie chce ci się jeść. Jesteś w pracy, nie czujesz głodu. Przychodzisz z pracy, dalej nie chce ci się jeść. I mija następny dzień i następny. To nie jest normalne. To znaczy się, że coś jest nie tak. I potrzebujesz wiedzieć, co jest nie tak. I tak samo jest w naszym życiu duchowym.
Kiedy nie ma w nas głodu Boga, kiedy nie ma w nas Bożego pragnienia, kiedy nie tęsknisz za Nim, za Jego Słowem, kiedy nieraz nawet ci się nie wspomni, nie przyjdzie ci na myśl, aby poczytać Jego Słowo lub rozmawiać z Nim, żeby Go uwielbiać, żeby modlić się, to znaczy się, że coś jest nie tak. Wtedy potrzebuję naprawdę być pokorny, uklęknąć przed Panem i powiedzieć: Panie, co ze mną jest nie tak? Normalną rzeczą jest, że jeżeli kogoś kochasz, to chcesz z nim być, przebywać z nim w jego obecności, cieszysz się, jak ta osoba jest. I tak samo jest z Bogiem. My jesteśmy Jego oblubienicą. On jest oblubieńcem. I potrzebujemy, aby Boży ogień płonął w każdym z nas. Aby on płonął. Ja myślę, nawet nie myślę, ale wierzę, że tak jest, że ten ogień, żeby płonął, to jest jakby działka każdego z nas. Twoja i moja działka. Potrzebujemy pielęgnować o społeczność i relacje z Bogiem. Potrzebujemy dbać o nią. Potrzebujemy być zdyscyplinowani. Potrzebujemy w pewnym momencie powiedzieć nie do wielu rzeczy, które chcą zabierać nam czas, pochłaniać nam czas. Powiedzieć nie, bo Bóg mój jest najważniejszy dla mnie. Potrzebujemy spędzać z Nim czas. Bóg kocha nas tak i tak, bez względu na to, czy się dużo modlisz, czy się mało modlisz. Ale wierzę, że czasem to wygląda tak, jakbyśmy dawali Bogu ochłapy. I to się Bogu nie podoba. Na wiele rzeczy możemy poświęcać wiele, wiele czasu. Na rzeczy, które zaspokajają naszą duszę, które lubimy. Natomiast nieraz myślę też, widzę to też u siebie gdzieś tam w życiu, że oddaję Bogu ochłapy. I wierzę, że Bóg chce, aby to było zmienione w życiu każdego z nas. Ja nie mówię, że Bóg jest zły na nas, że Bóg jest zagniewany. Ja tylko mówię, że to, co my Bogu dajemy, kiedy dajemy Bogu ochłapy, kiedy o wiele więcej czasu spędzasz na rozrywkę, na rzeczy, które są przyjemne dla duszy, dla ciała, a Bogu 5 albo 10 minut dajemy, to Bóg mówi, że to już jest czas, aby zostały zmienione nasze priorytety, aby wzrastać w Bogu i doświadczać Jego mocy, Jego miłości, chodzić w Jego obecności, aby Boży autorytet, Boże namaszczenie, Boża moc mogła się wylewać z nas, abyśmy mogli dosięgać innych ludzi i pomagać ludziom, przynosić im życie, przynosić im światło, to potrzebujemy mieszkać w tym, który jest światłem. Potrzebujemy w nim mieszkać, potrzebujemy z nim przebywać, potrzebujemy przebywać w Jego obecności. Potrzebujesz tęsknić za Nim, potrzebujesz mieć głód Boga, potrzebujesz zaspokajać te pragnienia, potrzebujesz modlić się, czytać Jego Słowo, studiować Jego Słowo, uwielbiać Go, po prostu z Nim być. Jeżeli jest to 5 minut dziennie lub 10 minut dziennie w biegu albo w łóżku, kiedy już za 5 minut uśniesz i tam podziękujesz Mu za ten dzień, myślę, że Bóg się cieszy, kiedy Mu dziękujemy, ale to jest zbyt mało, abyśmy mogli wzrastać w Nim. Także wierzę, że Bóg chce nas zachęcać, rozpalać, mówi do nas, mamy Jego Słowo, Jego obecność jest dostępna, On nie jest głuchy, On nas słyszy, kiedy tylko otwieramy nasze usta, wołamy do Niego, pokutujemy szczerze, mówimy Mu o tym, co nas boli, że nie mamy głodu, nie mamy tęsknoty gdzieś, gdzieś tego brakuje nam, to On to daje. Słowo Boże mówi, że Bóg daje i chcenie, i wykonanie.